Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Radek, mam dwadzieścia jeden lat. Chciałem podzielić się z wami swoim świadectwem. Niektórzy z was mogą kojarzyć mnie oczywiście z filmów różnych, które tutaj z Adamem Settlers Studio nagrywamy sobie czasami, gdy mamy wolne chwile. Ale zapewne często pojawiało się u was pytanie, kim ja mogę być, skąd ja jestem w ogóle. Dlatego podzielę się z wami teraz moim świadectwem, trochę opowiem o swoim życiu, przede wszystkim o tym, jak Jezus Chrystus dotknął y, mojego serca i dał mi nowe życie. Pamiętam pewnego dnia, jak pierwszy raz właśnie, to było moje takie pierwsze przy, przeży-, przeżycie z Bogiem, że tak powiem, jak Adam mi zaproponował, żeśmy pojechali na, di-, na dni diecezjalne do Łomży. Pamiętam, wsiedliśmy do autokaru, w ogóle ludzi nie znałem, modlitwa była, strasznie dziwnie się czułem, bo nie byłem przyzwyczajony do takich rzeczy. Zajechaliśmy do tej Łomży. Yy, gdy wieczór się zbliżał, yy, zachorowałem. Wtedy jakaś gorączka mnie złapała, naprawdę wysoka, dreszcze miałem, trzęsłem się cały, myślałem, że już następny dzień spędzę w łóżku. A co mnie najbardziej zdziwiło, pamiętam, Piotrek się nade mną wtedy modlił, wszyscy się modlili i z rana wstałem jak nowonarodzony. Dla mnie to był już jeden z pierwszych takich cudów, które się wydarzyły w moim życiu. Jakoś tam do kościoła zbytnio mnie nie rwało. Czasami miałem takie myśli właśnie, że coś z tym Bogiem jest. W technikum również tam znajomych trochę poznałem nowych, znowu trochę już nie imprezowałem, ale zawsze to ten alkohol wchodził w grę, czy marihuana, nie marihuana. Pamiętam, poznałem dziewczynę, to ile tam lat miałem, nie pamiętam, szesnaście, siedem, siedemnaście chyba. No to, to pierwsze siedemnaście, tak, pie-, pierwsza miłość mojego życia, wiadomo, o, zakochany latami, świata poza nią nie widzę. I przede wszystkim przyszedł taki moment, pamiętam, że w tym związku miałem, miałem dużo różnych problemów, pamiętam, kłótnie, nie kłótnie, no bo wiadomo, bez Boga, bez Boga żaden związek nie przetrwa, tak naprawdę, żadne małżeństwo, żaden związek, bez Boga nie możemy nic planować. Aż przyszedł taki moment, pamiętam, yy, kiedy po jakimś czasie Adam do mnie się odezwał, to był, pamiętam, lipiec, lipiec dwa lata temu dokładnie. I wtedy strasznie mnie w związku szwankowało. Wtedy to był okres, kiedy już naprawdę, to był okres w sumie rozstania, rozstania z moją dziewczyną. I przyszykowaliśmy sobie z kolegami taki męski wyjazd do Augustowa. No męski wyjazd do Augustowa, po prostu chcieliśmy sobie pojechać, zabawić się, po prostu poszaleć. To było, szczerze mówiąc, trzy dni, trzy dni picia. Od rana do wieczora, non-stop, browary, wódka. Wszystko od razu grzaliśmy, człowiek o wszystkim zapominał. Aż pamiętam trzeci dzień, podchodzę do telefonu, coś tam patrzę, Adam coś tam do mnie wypisuje, coś tam dzwoni. No to i pytanie mi zadaje takie, czy ty chcesz jechać na rekolekcję?
Ja myślę, kurczę, koleś, ja tutaj w Augustowie, tutaj browarki sobie walę, myślę sobie, <laughs> jakie rekolekcje, o, o czym ty do mnie gadasz, co nie? No takie rekolekcje, dawaj tam, wiesz, coś tam, nowe życie, co nie? Potem zobaczysz. Ja mówię, ale o co chodzi, wiesz? On coś tam do mnie, pamiętam, no to sto złotych kosztuje w ogóle, myślę sobie, koleś, ja tutaj całe pieniądze przechlam zaraz na wakacjach, ty chcesz, żebym jeszcze sto złotych na rekolekcję wyciągnął. Myślę sobie, normalny on jest, czy co? On wtedy, pamiętam, zaproponował, że on wszystko za mnie opłaci. Mówię, a jak dojechać tam, jak nocleg, ty wszystko zobaczysz, ja wszystko załatwię. Myślę sobie, okej, kurczę. Ja jeszcze wiadomo, no trochę podpity byłem, no to wiadomo, no człowieka tam obchodzi, co on tam za decyzję podejmuje, no to myślę sobie, ja się zgodzę się, no raz się żyje, pojadę na te rekolekcje. Pamiętam, jeszcze wracam, myślę sobie, trochę już wytrzeźwiałem, tylko nie wiem, chyba dwa dni później było po tym moim wyjeździe. Myślę sobie, kurczę, na, na co ja jadę, o co chodzi, co nie? Myślę sobie, gdzie on mnie bierze? Dobra, tam jakoś jedziemy, się okazało, że to w Czarnej Białostockiej wszystko się odbywa. Zajeżdżamy tam w ogóle, mnóstwo nowych ludzi, ja nie wiedziałem jak się odnaleźć, w ogóle różni, różni ludzie byli, pamiętam, od najstarszych do najmłodszych, nawet tacy jacyś, no, taki chłopak był jeden, pamiętam, od początku spotkania na niego trochę krzywo patrzyłem, bo taki, no kolczyki, nie kolczyki, no trochę za takimi ludźmi, pamiętam, nie przepadałem, dlatego trochę na niego krzywo spojrzałem i widziałem, że kompletnie nie mógł się odnaleźć, z taką nienawiścią na wszystkich patrzył. Jego akurat tak bardzo mocno dostrzegłem. Zajechałem i pamiętam, nikt nie chciał mi powiedzieć, o co chodzi w tych rekolekcjach, tylko po prostu powiedzieli, przeżywaj to. Pamiętam, były takie mm, różne prowadzone takie konferencje i ja oczywiście słuchałem, bo tak sobie pomyślałem w sumie, Panie Boże, jeżeli naprawdę tak istniejesz i chcesz, chcesz, żebym do Ciebie tak wrócił, to po prostu mi to pokaż. Ja nie mam nic do stracenia, jestem otwarty, żeby zobaczyć, czy naprawdę coś w tym wszystkim jest. Przeżywałem to wszystko pierwszy dzień, pamiętam na koniec pierwszego dnia i tam z księdzem chwilę rozmawiałem, on się pytał mnie, jak się czuję w ogóle, ja mówię, że fajnie, fajnie. Następny dzień tam przyszliśmy, pamiętam, spowiedź była, spowiedź z całego życia. I od razu poszedłem do tej spowiedzi, wyspowiadałem się szczerze ze wszystkich grzechów, które pamiętałem, pamiętam, Duch Święty mi dużo pomógł. Od razu lżej na duszy było i pamiętam przede wszystkim wieczór. Z- zachodzimy. W drugim pokoju dużo tam, pamiętam, kapłanów modliło się. Nas poprowadzono na środek, na środek tam w kościele, pamiętam, było miejsce duże zrobione, wszyscy na dywanie usiedliśmy. I powoli tam wszyscy kapłani weszli, był wstęp, pamiętam, modlitwa była. I po prostu dowiedziałem się, że teraz będziemy się modlili wszyscy do Ducha Świętego. Podszedłem wtedy. Wtedy zaczęli się nade mną modlić, zamknąłem oczy. Czułem, czułem tak jakby, to można powiedzieć takie jakby pioruny jakieś, ja to tak odczuwam, jakby jakiś prąd mnie zaczął razić przez całe ciało, przechodziła jakaś siła. I powoli, powoli, ja zamknięte oczy miałem, prosiłem strasznie o tego Ducha Świętego, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty. Jakaś siła mnie po prostu wypychała, wypychała do tyłu. Ja się temu nie opierałem po prostu. Nikt mnie nie dotykał, ale powoli padałem do tyłu. Padałem, padałem, aż pach, leżę na glebie.
Leżę i się nie ruszam. Nie chce mi się ruszać, szczerze mówiąc. Nie chciało mi się wstawać. Bo wtedy czułem ogromną miłość. Miłość Pana Jezusa wypełniała mnie po brzegi, po same brzegi. Nigdy w życiu tak nie czułem się szczęśliwy, tak bardzo kochany. Te chwile zapamiętam na całe życie. Leżałem tak, nie wiem, z dziesięć, z piętnaście minut, poniosłem się i wtedy już wszystko było inaczej. Patrzymy, jak ludzie skakali. Modliliśmy się do Ducha Świętego, skakaliśmy się, cieszyliśmy. Tego chłopaka, którego na początku widziałem, który z taką nienawiścią patrzył, on wtedy biegał, płakał i wszystkich przytulał z radości. Jaki to, jaki to widok po prostu był. Serca na nowo nasze, na, na nowo narodziły się nasze serca. Potem ksiądz zaczął rozdawać charyzmaty. Ja pamiętam, przyjechałem tam wtedy z tą dziewczyną ze złamanym sercem. Jedyny charyzmat, którego potrzebowałem, to był charyzmat miłości. Ksiądz chodził, różne charyzmaty były od wyzwolenia od nałogów i takie tam. I wreszcie przychodzi charyzmat miłości. Ksiądz chodzi z mikrofonem i zaczyna dmuchać. Myślę sobie, co on robi, co to za szumy? Dmucha. Myślę sobie, o co chodzi? Podchodzi do, podchodzi do ludzi, dmucha. Niektórzy padają. Myślę, no, no, no jaja jakieś, co nie? Podchodzi do mnie. Myślę sobie, ja pewno nie upadnę, na pewno nie upadnę. On dmuchnął we mnie po prostu normalnym powietrzem, a mnie wyrwało z butów. Nie dałem rady ustać na ziemi, nikt mnie nie dotknął, po prostu dmuchnął, a wiatrek huragan mnie zerwał, od razu na ziemię poleciałem, nie dałem rady się ruszyć. Pamiętam, wtedy taka miłość mnie wypełniła. Ogromna miłość i wiem, że wtedy właśnie zostały zaleczone wszystkie moje rany. Rany wtedy mojego serca, moje całe serce zostało poskładane na nowo. Wtedy już nie czułem żalu do nikogo, do żadnej osoby. Ja wszystkich kochałem wokół. Pamiętam po tych rekolekcjach, jak wróciłem do domu, nikt mnie nie poznał. Przy, przyjeżdża dzieciak, no, no, wcześniej taki no, no, normalny chłopak z osiedla, a ja przyjeżdżam i skaczę. Mamo, tato, bracia, Jezus Chrystus żyje, On jest moim Panem. Przychodzę, skaczę, do babci od razu pobiegam. Jak się babcia ucieszyła, wiadomo, babcie religijne. Jak się babcia ucieszyła, o, o, fajnie, Radko, opowiadałem od razu wszystkim świadectwo, wszystkim ludziom. Pamiętam, do dziewczyny napisałem od razu, słuchaj, ja, ja nie mam do ciebie żalu, ja wszystkich kocham, Jezus jest moim Panem. Wszyscy koledzy to myśleli, że ja nie wiem, no, że ześwirowałem, o co chodzi. No, człowiek odmieniony przyjechał, szczęśliwy. To było cudowne. Ale wszystko się zmieniło, bo pamiętam, zacząłem znowu się z dziewczyną spotykać, bo ona zobaczyła innego mnie, odmienionego, nowy człowiek. Ale przez te spotkania, pamiętam, to miała być tylko przyjaźń, a przez spotkania znowu wróciliśmy do siebie i to mnie znowu oddaliło od Boga. Znowu opuściłem jedną mszę, drugą mszę, przestałem się spowiadać. Wszystko minęło. Znowu była tylko złość, nerwy się zaczęły, zaczęliśmy się kłócić. Potem wyszło jak wyszło, pamiętam, że się rozstaliśmy.
Znowu zacząłem uciekać w alkohol. Przede wszystkim to ostatni rok technikum u mnie był, egzaminy, pamiętam, zawodowe, matury. To wszystko również, to akurat dobre, ale wszystko również przełożyłem na naukę i zacząłem się przygotowywać. Wszystkie dodatkowe zajęcia brałem, jakie są, wszystkie konkursy, po prostu żeby uzupełnić ten czas, żeby nie czuć tego bólu, znowu tej pustki. Alkohol, znowu papierosy. To wszystko, pamiętam, niszczyło mnie od środka, nie, nie czułem się szczęśliwy, poznawałem dużo nowych dziewczyn. Żadna mnie w ogóle nie interesowała. Starałem się wypełnić tą pustkę, ale w ogóle, w ogóle nie czułem tego zainteresowania, wiem, że to nie jest to. Wspominałem tylko te piękne chwile z rekolekcji. I zacząłem się zastanawiać, jak ja bardzo zabłądziłem. Aż doszły wakacje rok temu. To był lipiec. Bardzo dużo, pamiętam, piłem. No, naprawdę bardzo dużo, aż za dużo. Już nie wiedziałem, co z sobą począć. Codziennie to piwko, to piwko, tam piwko, tam wódka. I po prostu ja uciekałem od problemów, ale wiedziałem, że te problemy ode mnie nie uciekają, tylko ja się ciągle pogrążam. Z każdym kolejnym piwem ja się coraz bardziej pogrążam i że to mi nic nie daje. Myślę sobie, trzeba coś z tym zrobić. Przypomniałem sobie czas rekolekcji. Pomyślałem sobie, pomyślałem sobie tak. Trzeba rzucić ten alkohol, bo on mnie przede wszystkim niszczy. Pamiętam, do Adama się zwróciłem. Chciałem przyrzeczenie złożyć przed Bogiem, że nie będę pił. Adam się oczywiście zdziwił. No każdego to by zdziwiło, kto mnie wtedy znał. Że, że, że Radek nie chce pić? No, o co chodzi? <laughs> Kilku kolegów to się ostro zdziwiło. I akurat tak się złożyło, że w tym momencie dwa dni później, dwa, trzy dni później, już nie pamiętam dokładnie, taka krucjata była podpisywana w Krypnie. I Adam mnie tam zabrał. I tam złożyłem, złożyłem tę przysięgę, złożyłem ją na rok. Gdy wróciłem stamtąd, opowiedziałem wszystkim. Rodzina w szoku, bracia w szoku, koledzy to w ogóle myśleli, że żartuję, śmiali się ze mnie. Mówię, no Radziu, no co ty gadasz, ty i krucjata, no od kiedy? Większość się ze mnie śmiała, nie wytrzymasz, ty bez alkoholu nie wytrzymasz, ty musisz pić. Wprawdzie początki tej krucjaty były naprawdę ciężkie, ale już minął rok, już minął rok, poradziłem sobie, wytrwałem ten rok. Chciałem jeszcze przytoczyć taką śmieszną może, może sytuację. Kiedyś, pamiętam, z Adamem byłem w katedrze u nas, w kościele farnym na mszy świętej i przy mnie stoją na prawo dwoje ludzi, pamiętam, i koszulki mają rycerze Niepokalanej. Ja myślę sobie, kurczę, co to jest? Tak patrzę, fajnie, tak rycerze Niepokalanej. Sobie fajna sprawa, potem rozmawiałem o tym z babcią i babcia mi oddała taką malu, malutko, malutkie zawierzenie. Ja o tym w ogóle nie pamiętam, to chyba był rok dwa tysiące drugi czy czwarty, nie pamiętam, miałem osiem lub dziesięć lat, gdzie ja byłem na wycieczce z klasą, pamiętam, ze szkoły podstawowej w Niepokalanowie i tam zawierzyłem się Matce właśnie, Matce Boskiej.
I tam byłem właśnie taki podpis, że chcę być jej rycerzem. Tak sobie pomyślałem, o kurczę, to nie jest właśnie przypadek, to, to nie są przypadki w naszym życiu. Może dlatego akurat przez takie sytuacje Pan Jezus potrafił do mnie dotrzeć. Ja wierzę, wierzę głęboko, że Pan Jezus jest ze mną od narodzin, tak samo jak Mamusia Niebieska, ale wiem, że ja po prostu nie widziałem ich. Nawet jeżeli byli obok mnie, pocieszali mnie, podnosili, ja tego po prostu nie widziałem, nie dostrzegałem tego. Chciałem jeszcze dodać przede wszystkim do was, którzy mnie teraz oglądacie, że jeżeli któreś z was naprawdę również przeżyło, przeżyło takie chwile jakieś, Pan Bóg naprawdę zadziałał w waszym życiu, nawet jakimś skromnym wydarzeniem, coś się stało takiego, że wiecie, że akurat to było skierowane od was do Pana Boga, to też nie bójcie się, nie bójcie się o tym mówić, nie bójcie się o tym zaświadczać. Możecie również tutaj do nas przyjść, też swoje świadectwo nagrać, pokazać, pokazać ludziom, jak Bóg w nas działa. Bo pamiętajcie, że nie robimy tego również dla siebie, robimy to przede wszystkim dla innych, bo jak sami wiemy, chcemy wszystkich spotkać w niebie. Dlatego nie bójmy się mówić naszych świadectw, nie bójmy się mówić o Bogu.